Hej, witam Was.
Hej wszystkim.
Gdzie jesteśmy?
Francji.
Tak, już jesteśmy we Francji. Patrzymy się na ocean już. Są tu piękne klify. Udało nam się zatrzymać tutaj kampera, żeby podejść i zobaczyć, ale widzę, że wszystko zagrodzone, nie ma wstępu. Trochę lipa, tyle kilometrów jechaliśmy, żeby zobaczyć coś zagrodzone, więc pokażemy tak tutaj, stąd chociaż. Takie piękne. No szkoda, bo podeszłabym tutaj. Tyle kilometrów jechać po to, żeby coś nam tutaj zagrodzili. Ale jedziemy jeszcze kawałek do miasta. Za półtora kilometra mamy postój, parking jest. Zobaczymy, czy na tym parkingu będziemy mogli przenocować i byśmy sobie okolice jutro zwiedzili i pojechali dalej. Więc zobaczymy. Jedziemy dalej. Jesteśmy już w miasteczku. Myśleliśmy, że sobie je pozwiedzamy, ale niestety nie da rady, ponieważ są tutaj parkingi płatne przez aplikację. Ja jej teraz nie będę ściągać, żeby zapłacić za ten parking. Tam wyżej jest parking bezpłatny, ale jest bardzo krzywy, więc w sumie no, na chwilę można by było tam podjechać teraz, zobaczyć, ale na noc na pewno odjechać. Chociaż jest już po dwudziestej, to na parkomecie nie ma napisanej od której godziny do której godziny jest płatne, więc może się okazać, że dwadzieścia cztery H też w ogóle tam nie ma tego napisane, więc jedziemy praktycznie dalej. Ale dobra, spróbujemy faktycznie zaparkować tam wyżej jeszcze, jak coś to sobie przejdziemy kawałek za Melką i pojedziemy później już dalej.
Myślałam, że tam się będzie możliwość zaparkowania, chociaż na krótki spacer, ale jednak jest zakaz, więc myślimy z Amelką, co dalej. Ładne słoneczko świeci, aż razi w oczy, ale miło. Idziemy na spacerek. Dowiedziałam się tutaj od Francuza, że jest weekend, więc parkingi są darmowe. Więc idziemy sobie na taki mały spacer, ale chyba pojedziemy, jeszcze nie wiemy, zobaczymy, jak dojdziemy z powrotem, to przemyślimy, co dalej zrobimy. Morze, znaczy w sumie ocean, a tu jest zatoka. W sumie ludzi było widać na plaży wcześniej, ale widziałam, że wejścia na plażę są takie zamknięte. No jednak na szczęście jest tutaj otwarte, a tam dalej jest pozamykane, więc idziemy sobie kawałek na plażę zobaczyć, jaka jest woda. Ale pięknie piasek ubity przez fale. Piękny wzorek.
I tak kawałek. Ślicznie to wygląda. Teraz wzór w drugą stronę, bo wtedy był do góry nogami. W tym momencie tu jeszcze doszły piękne kolory. Piasek ułożył się kolorystycznie i piękne wzory wychodzą. Amelka robi zdjęcia, aby może później to na obraz przenieść. Za kamieniami jest rzeka, więc musimy iść na most, żeby przejść na drugą stronę. No tutaj rzeka jest czyściutka. Idziemy sobie mostem. Zbliżamy się do przystani. W sumie przystani, przechowalni żaglówek.
Dziennie.
U nas jest teraz dwudziesta pierwsza, jest widno. Przed chwileczką rozmawiałam ze znajomym, to powiedział, że ciemno już jest w Polsce. Je, już tak. A tu jest godzina dwudziesta pierwsza. I zobaczcie, jak wszystko jeszcze możemy podziwiać, spacerować. Więc to jest też cudowne, że więcej czasu mamy jakby na różne atrakcje. Dobra, pokażę Wam te żaglówki.
Fajnie jest, że jest jeszcze widno?
Tak.
Czy chciałabyś już mieć noc?
Nie.
Jednak inaczej się żyje, jak dłużej jest widno. Właśnie Amelce tłumaczyłam, że Hiszpania u góry ma ocean, a na dole, o jaka Hiszpania? Francja. Że u góry ma ocean, a na dole ma tylko morze. Oraz tak samo tłumaczyłam jej właśnie przed chwileczką, że Hiszpania tak samo ma odcinek morza, później jest ocean, później jest tak samo u góry tutaj nad oceanem. Więc dzięki temu poznaję geografię naturalnie, tak? Coś uczy się o tych krajach. No mam nadzieję, że coś zapamięta z tego. No bo i...
No na pewno.
O, widzicie? Więc to jest super nauka. Tak, nie z książki.
Nawet mam na, na mapie.
O, no.
Mogę zobaczyć.
No ale inaczej jest to zobaczyć realnie niż na mapie, co nie? No. Powoli do przodu. Dojdziemy sobie do tego domku, co wcześniej sfilmowałam. Może też uda nam się trochę podejść do tego chyba zamku, bo jakby nie było, jakaś wieża jest. Amela pobiegła sprawdzić. O, już wraca. To znaczy, że nie ma przejścia i trzeba iść naokoło tamtędy. Takie łódki na turystów czekają. Powoli się już ściemnia. Wiatr się coraz większy robi.
Amelka poszła do przodu, żeby zrobić zdjęcia jeszcze póki jest widno. A ja nie wiem, czy zdążę zrobić filmik. Kolorowe łódki na płyciźnie. Już piękny wschód się nam pojawia zza gór. Wiatrzysko spore, ale już wchodzimy na teren zamku. Myślałam, że z tej strony sfilmuję otwarty ocean, ale jest zagrodzone. Ludzie przechodzą przez płotki. My sobie odpuszczamy, nie jesteśmy u siebie, wiatr, wszystko duże i coraz ciemniej, więc już powoli wracamy do kampera. Jesteśmy już z powrotem w kamperze. Jest godzina dwudziesta pierwsza i tak już jest na dworze ciemno. Po drodze znaleźliśmy te regały, takie te domki z książkami i Amela wzięła sobie taką bajkę, żeby sobie przetłumaczyć i poczytać po francusku. A, nie widać. Sorki. <laughs> Więc na dzisiaj kończymy.
Tak wygląda.
A też jej nie widać. Ledwo nic nie widać. Trzeba by było tu więcej światła zapalić. Zapadła też decyzja, że mimo godziny prawie dwudziestej drugiej jednak jedziemy dalej, żeby nie spać tutaj na parkingu przy ulicy. Więc pa pa!
Pa, pa!